Jesteśmy na Ślaskiego osiem A. Mam tutaj windę Schindler po wymianie.
Tak. Ma piętro minus jeden, ale jest zamknięte.
Dokładnie. Serio? Nie, może otwarte.
No, drzwi są zamknięte, ale w sumie możemy zjechać jak... Y...
Spróbujmy, nie?
Spróbujmy zjechać.
No, tak się winda prezentuje. Siemaneczko.
No. Cie, cie...
Ale tu nie ma lustra, to się nie pokażę. <laughs> Ale siemaneczko tutaj się przywitam.
No. Nie ma lustra w ogóle.
No, może jeszcze nie zamontowali albo coś.
Być, być może jeszcze dopiero świe, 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 świeżo co odpalili.
Albo w ogóle nie zamontują. No, właśnie.
Ciekawe, czy duch Zręba zazna spokoju, czy nie.
No, dokładnie.
Bo zawsze jak modernizują, to duch Zręba zawsze...
Jednak działa minus jeden, tylko nie wiadomo, czy otwarte.
No, zobaczymy.
Zobaczy się. I tu mam akurat drugie drzwi. Do minus jeden akurat poziomu.
Kiedyś to był przedział meblowy.
No.
Nagrywałem to chyba z dwa czy trzy miesiące temu, przed wymianą.
No, ja też. Przed wymianą też nagrałem, zapraszam. <laughs>
No i całkowicie inny układ.
Dokładnie. Winda się taka wielka zrobiła ta.
No i tutaj jest tabliczka z tyłu.
No, już pokazywałem tabliczkę, więc nie pokazuję. To jak zwykle, no.
Tutaj jest akurat też adres. Nie to inna tabliczka.
To jest obrandowana winda na dźwig.
O dobra, zobaczmy, czy jest otwarte. O!
Zobaczmy.
To w ogóle inne wyjście.
No dokładnie. Otwarte?
Tak, otwarte.
O, to fajnie. Ja coś twojej twarzy nie pokazuję, nie?
Normalnie do spodu można wchodzić. Dobra. No to byłoby na tyle, więc siemaneczko.
To było na tyle, to siemaneczko, na razie, cześć i pozdrawiamy.